Poniedziałek, dzień tutoriali. Dzisiaj pokażę, jak wkomponować napis lub grafikę w dowolną perspektywę, czyli w dowolny kształt, plakat lub coś podobnego. Zapraszam na intro.
Audio Jungle.
Jak powiedziałem na wstępie, pokażę krok po kroku, jak stworzyć napis, który będzie się ładnie wkomponowywał i tworzył perspektywę razem z naszym zdjęciem. Będziemy mogli to wykonywać na różnego rodzaju ścianach, murach, plakatach, na wszystkim, co jest troszeczkę inaczej położone względem nas niż bezpośrednio jak to widzimy w monitorze. Także pokażę, jak to zrobić, jeśli chodzi o sam napis, jak również jeśli chodzi o grafikę. Jest to bardzo proste. Kilkoma kliknięciami zobaczycie, jak fajnie zwiększyć atrakcyjność swoich zdjęć, a jeżeli ktoś robi zdjęcia mm, reklamowe, to będzie mógł je wstawić na przykład na stokowe y, jakieś y, billboardy lub temu podobne rzeczy. Zapraszam zatem do Photoshopa i zobaczymy, jak to się robi. Zacznę od prezentowania, jak wstawić tekst właśnie utrzymując perspektywę. Następnie pokażę, jak wstawić do dowolne zdjęcie właśnie także, żeby utrzymywało naszą perspektywę. Oczywiście standardowo tworzę kopię naszej warstwy głównej, czyli naszego tła, kontrol J dla systemów Windowsa, Command J dla systemów macowskich. Wybieram narzędzie do tworzenia napisów i wprowadzam napis, jaki ma się ukazać właśnie. Będę chciał, żeby się ukazał tutaj po dwóch bokach tego korytarza i żeby schodził ładnie właśnie w środek, w środek zdjęcia. Wstawię napis Fotomix i zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądało. Jeśli mam już napis, jak widzicie, warstwa z naszym napisem także pojawiła się z prawej strony, informując nas, że już właśnie mamy skończoną nazwę, wciśnięty zostało akceptacja. Możemy teraz ewentualnie narzędziami zwiększać, zmniejszać nasz, y, nasz napis lub po prostu zmienić mu dowolnie czcionkę.
Pozostawimy to w tej chwili tak jak jest. Będzie to można zmieniać podczas wstawiania także w nasz, w naszą perspektywę, można tak powiedzieć. Wciskamy klawisz Ctrl na klawiaturze, Command, jeżeli ktoś ma Maca, i klikamy na warstwę z naszym napisem. Jak widzicie, przerywane linie informują nas, że został zap-, został podkreślony właśnie sam nasz napis. Teraz robimy kontrol C lub Command C. A i zrobiliśmy to nie na tej warstwie, co trzeba, czyli by wyszło tło z naszego layera pierwszego. Musimy być cały czas na warstwie z naszym napisem i jeszcze raz robimy kontrol C. Wyłączam teraz warstwę z napisem. Ctrl Command D. Wyłączam zaznaczenie. Radzę sprawdzić Ctrl Command V, czy nam to się zapisało. Tak. Można to skasować. Miałem taki problem, że kombinowałem właśnie w tym filtrze, który jest, a nie wiem czemu klawisz kontrol C mi nie zadziałał. Także spokojnie można sobie sprawdzić poprzez kontrol Command V, czy faktycznie zapisał nam się obraz do pamięci. Tworzymy teraz nową warstwę. Przechodzimy do menu filtr, oczywiście będąc na warstwie naszej nowej, czyli menu filtr i tutaj Vanishing Point, czyli punkt zbiegu. Klikamy i już jesteśmy w oknie dialogowym filtra punkt zbiegu. I teraz mamy tutaj taką opcję jak Create Plane Tool, czyli tworzenie płaszczyzny. Nim właśnie zaznaczymy płaszczyznę, obszar, na jakim będzie się ukazywał nasz napis. Czyli postaram się to zrobić z jednej i z drugiej strony tutaj tego korytarza. Zaznaczam wedle perspektywy oczywiście linię zbiegu. Możemy je rozciągać tutaj w każdą stronę, także jeżeli, jeżeli ktoś ma jakieś zbieżne punkty troszeczkę mniejsze i chce to później wyśrodkować lub zwiększyć do większego obszaru, to może zaznaczyć na jakimś mniejszym obszarze i właśnie tymi punktami rozszerzyć sobie całą tą siatkę.
Teraz robię kontrol V, czyli jak widzicie, wkopiowuję obraz naszego napisu i strzałką łapię i ciągnę w miejsce, gdzie zaznaczyłem. Jak widzicie, od razu napis dostosował się do tutaj właśnie naszego, naszej perspektywy. Jeżeli klikniemy tutaj na Transform Tool, czyli przekształcenie, możemy swobodnie przekształcać, czyli na przykład wyciągać, powiększać, przybliżać nasz napis do dowolnej wielkości, jaką chcemy uzyskać na naszym zdjęciu. Myślę, że tak można zostawić. Jeszcze raz przejdę do tworzenia płaszczyzny i z drugiej strony w bardzo podobny sposób zaznaczę właśnie płaszczyznę, jaką ma, na jakiej mam mieć napis. Jeszcze raz robię kontrol V, łapię myszką i wstawiam po prostu w okno Transform Tool, czyli przekształcenie, i zmieniam proporcje na naszym zdjęciu właśnie napisu. Klikam OK. Proszę bardzo, mamy bardzo fajne napisy. Jakbyśmy jeszcze zmienili rodzaj krycia warstwy na overlay, to mamy idealnie wpasowane praktycznie w, w klimat naszego zdjęcia. Teraz jak wstawić obraz? Tutaj mam swoje logo na drugim, drugim zdjęciu, drugiej zakładce. Nie musimy kopiować tego tutaj i, i jeszcze raz robić kontrol C. Po prostu z klawiszem Ctrl klikamy tutaj na naszej warstwie. Jak widać, już mamy zaznaczenie. kontrol C. Możemy sprawdzić kontrol V. O, i tutaj jak widzicie nie zaznaczyło nam się, czyli nie skopiowało, a nadal mamy nasz napis, czyli jeszcze, jeszcze raz z kontrolem ciach mamy napis, kontrol C, to jest kontrol V. I jak widać, w tej chwili się udało. Możemy przejść do naszego zdjęcia.
Jeszcze raz tworzę drugie, drugą warstwę pustą. Pozostając na niej, przechodzę do menu Filter i punkt zbiegu, czyli Vanishing Point, Create Plate Tool, czyli tworzenie płaszczyzny i stworzę płaszczyznę na dole chodnika. Mamy płaszczyznę i teraz robię kontrol V. Jak widzicie, przekopiowało się logo, przenoszę na płaszczyznę. Od razu się, można powiedzieć, dostosowało do perspektywy. Wybieram Transform Tool, czyli przekształcenie. Mogę to ładnie zwiększyć, przesunąć. Jak zobaczycie, jak się przesuwa, to automatycznie też i zwiększają się odpowiednio proporcje. Jeżeli jest bliżej, jest troszeczkę bardziej rozciągnięte. Dalej widać, że to jednak ta perspektywa jest w jakimś stopniu zachowana. Klikam OK. I tak samo jak wcześniej zmieniam rodzaj tej warstwy na overlay. Jeszcze aby podbić tutaj wyrazistość naszych napisów, można zrobić kontrol J, a to za mocno akurat, czyli kasujemy, ale można wejść do Blending Option, czyli stylów warstwy i tutaj Drop Shadow, czyli cienie, ustawić na około dziewięćdziesiąt, jakieś niewielkie tutaj właśnie wartości, aby tylko delikatnie uwidocznić taką trójwymiarowość napisów. OK. I tutaj nasz, nasze logo. kontrol J tu akurat pomógł, także wygląda to o wiele fajniej. I jak widzicie, w prosty sposób dostaliśmy fajną perspektywę. Także ćwiczcie, kombinujcie i twórzcie swoje napisy właśnie w takim stylu. I właśnie od tego momentu perspektywa nie ma przed wami tajemnic. Możecie robić co chcecie właśnie z waszymi zdjęciami, z waszymi napisami, z waszymi reklamami właśnie dzięki temu, co pokazałem. Jeśli oczywiście film się podobał, to łapka w górę, zachęcam do subskrybowania kanału, tych, co jeszcze nie subskrybują, i oczywiście do następnego razu. Pozdrawiam, cześć.